Czy wygram Ligę Mistrzów najgorszym zespołem w Polsce? Dokładniej w Ekstraklasie, a jest to Śląsk Wrocław. Ale po każdej przegranej będę losował dodatkowego piłkarza z koła, więc wierzę, że w końcu Śląsk wygra. Wylosujmy oczywiście koszyk, do którego trafi Śląsk i mamy koszyk numer jeden. Tak on wygląda i drużyna od jeden do dziewięciu. Mamy drużynę numer jeden. Jest to Barcelona, więc jeden z faworytów do wygrania całości zastąpiony. Tak oczywiście prezentuje się drużyna Śląska Wrocław i przechodzimy do pierwszego meczu z Monaco. Oczywiście gramy, dopóki Śląsk nie wygra Ligi Mistrzów, a my sobie tutaj załatwiamy pierwszego zawodnika. Więc już losujemy z tego potężnego koła, na którym jest około stu piłkarzy od overallu siedemdziesiąt pięć do osiemdziesiąt osiem i trafiamy Giorgio Scalviniego siedemdziesiąt osiem. I włoski piłkarz już wzmacnia linię obrony. Na ile ten zawodnik pomoże z Young Boys? Pomoże na tyle, że przegramy trzy do zera. Więc kolejny piłkarz to będzie wzmocnienie ataku Dusan Vlahović. Kolejny piłkarz z Ligi Włoskiej u nas. Trzecie spotkanie Bayern Monachium i remis po dwa, ale nie możemy zabrać zawodnika. Kolejnym zespołem jest Aberdeen. Ciekawa drużyna, powinniśmy ich pokonać i niestety to się nie dzieje, remis po dwa. Remis to w naszym przypadku najgorszy wynik. Kolejne spotkanie z francuską drużyną Brest i remis po dwa. Trzeci remis po dwa. Po trzech remisach, czyli chyba dla nas najgorszym wyniku, teraz przyszedł czas na mecz z Borussią, który przegrywamy dwa do zera. I trafić Kun Saha siedemdziesiąt pięć. Jest to już drugi środkowy obrońca, więc ta linia wygląda zdecydowanie lepiej. Pierwszy z Benficą, który przegrywamy trzy jeden. Oczywiście równa się to z wylosowaniem piłkarza i będzie to Garnacho. Oczywiście idealny piłkarz na lewą pomoc. I ostatni mecz tej Ligi Mistrzów dla nas kończy się przegraną dwa do jednego. Na koniec pierwszego sezonu wylosujmy oczywiście piłkarza Joe Scally. Mamy sezon drugi i tak wygląda skład wzmocniony już Scallym. Pierwsze spotkanie to oczywiście Monaco i przegrana cztery do trzech. Oli Watkins osiemdziesiąt pięć. I w taki sposób teraz wygląda drużyna. Zmieniłem formację na dwóch napastników. Gramy przeciwko Young Boysom, oni są zdecydowanie do pokonania i jak sobie poradzimy jeden jeden. Oczywiście nie możemy zgarnąć piłkarza i spotkanie z Bayernem Monachium przegrywamy trzy jeden. Kolejne losowanie i tym razem dostajemy Tino Livramento. No i pójdzie on na prawą obronę, a Skelly pojawi się na lewej. Do upgrade'u zostały jeszcze tylko pomoc, prawe skrzydło i bramkarz. Skład już naprawdę fajnie zupgrade'owany i w końcu zwycięża Rosenborg pokonany po golach Skelly'ego oraz Watkinsa. Ostatnio w końcu wygraliśmy i teraz przeciwnikiem Brest, które niestety nas pokonuje. To daje nam kolejny upgrade i może tym razem pomocnika Maty Stel. Pomocnik to to nie jest, ale może on wejść na prawe skrzydło. Kolejne spotkanie, przeciwnikiem oczywiście Borussia Dortmund. No i skończyło się niedobrze dla nas, przegrana cztery do dwóch. Losujemy kolejnego piłkarza, a dostajemy Martina Witikę. Nie wiem, kim on jest, jednak wiem, jest naszym najlepszym zmiennikiem na środek obrony. Benfica, tutaj będzie dosyć ciężko i niestety po raz kolejny porażka.
Teraz to już musi być szczęśliwe zakręcenie, jakiś dobry piłkarz. Ojeju, Cristiano Ronaldo. Ale Cristiano to jest transfer średni, zastąpi on co prawda Vlahovicia, ale po raz kolejny to jest napastnik. I ostatni mecz tej Ligi Mistrzów, przeciwnikiem Atalanta Bergamo, jak na koniec poradzi sobie Ronaldo? Po jeden. Sezon numer trzy. Śląsk walczy z Monaco i wygrywa trzy do dwóch. Watkins, Pozo oraz Garnacho. W końcu zwycięstwo. Oczywiście nie losujemy zawodnika i Young Boysi pokonani trzy do zera. Co za zespół. Na razie mamy sześć punktów, to może być dobry start. I z Bayernem przegrana trzy do zera, nie dali nam szans. Przynajmniej wylosujemy sobie jeszcze jednego zawodnika i jakieś ulepszonko wleci na pewno. Leny Yoro. No w tej chwili lekko lepsza środek obrony. I przeciwnik to Standard Liège, który pokonujemy dwa do zera. To może być pierwsze wyjście z fazy ligowej. Kolejne spotkanie, tym razem z Brest i na razie jesteśmy na potężnym szóstym miejscu. Oczywiście skład tak jak poprzednio i niestety przegrywamy jeden do zera, szkoda. Super traf, Xavi Simons osiemdziesiąt trzy. Mamy już tego piłkarza, niestety nie ma on typowego S P K, no ale i tak wrzucę go na tą pozycję. Lecimy z kolejnym meczem, Śląsk kontra Borussia Dortmund i remis po jeden. No Xavi zagrał średnio. Benfica Lizbona, naprawdę jesteśmy bliscy wyjścia z grupy, ale Benfica nas pokonuje potężnie. Dzięki temu otrzymujemy kolejnego piłkarza, którym będzie Johan Bakayoko. No Bakayoko zastąpi Tela na pozycji prawego skrzydłowego, nadal nie dostaje dobrych pomocników. Ostatni mecz fazy ligowej przeciwnikiem Atalanta Bergamo, jak skończymy po jeden, czyli wychodzimy i Bakayoko strzela bramkę. Mamy dwumecz z Atletico Madryt w play-offach. Będzie ciężko, ale pierwszy mecz wygrywamy trzy dwa, Xavi, Watkins oraz Schwarz. I drugie spotkanie kontra Atletico. Mamy przewagę jednej bramki i tego się nam nie udaje utrzymać. Przegrywamy w dwumeczu. I jest nim Pedri osiemdziesiąt sześć. I cały zespół wzmocniony oprócz bramkarza. Teraz jest to drużyna, która na pewno powinna wyjść z fazy ligowej i zakręcić się, myślę, koło ćwierćfinału. dwa dwa w pierwszym spotkaniu. Young Boys Berno przeciwnikiem młodzi chłopcy pokonani trzy do dwóch. Watkins, Garnacho oraz Watkins. Bayern Monachium i przegrana dwa do zera. Nadal nie jesteśmy w stanie ich pokonać. Potrzebujemy bramkarza, może przypadkiem by wpadł. Victor Osimhen, ale traf. Ale Watkins w tej chwili traci miejsce w składzie. Kolejnym przeciwnikiem jest jakiś losowy zespół, który pokonujemy trzy do zera. Świerczok, Ronaldo oraz Osimhen. Remisujemy z Brest po jeden. Wyjazd do Dortmundu kończy się przegraną dwa do jednego. Lewy obrońca albo bramkarz, to jest to, czego potrzebujemy. Ale dostajemy Juda Bellinghama, ale traf. To jest już naprawdę transfer na najwyższym poziomie. Więc Garnacho leci na prawe skrzydełko, Simons na lewe, a na środek wchodzi oczywiście Bellingham. Pedri niestety ma czerwoną kartkę, a to jest przedostatni mecz fazy ligowej w naszym wykonaniu i remis po jeden. I ostatni mecz, tym razem Pedri już gra, Atalanta Bergamo i przegrywamy dwa do jednego.
Kolejna szansa na trafienie jakiegoś fajnego zawodnika, najlepiej na obronę. Youssoufa Moukoko, co najwyżej zmiennik. No jako głęboki zmiennik się łapie. I bardzo ciężki przeciwnik się trafił, dokładniej Manchester City. Duże wyzwanie, ale niestety przegrywamy cztery do trzech, potężny mecz. W takim razie jeszcze jeden upgrade, Coman osiemdziesiąt cztery. No i Coman już wlatuje za Garnacho, bardzo dobra zmiana. Może tym razem uda nam się przejść playoffy. Zamieniamy Watkinsa z Ronaldo, wierzę w Anglika i niech się to na mnie nie zemści. Przegrywamy cztery jeden. A ja nadal potrzebuję wzmocnień na obronę. I dostaję Rafael Guerreiro. No przyda się na pewno. Kolejny już sezon, moje matematyko tutaj leży i nie wiem, który on jest, ale skład wygląda naprawdę fajnie, jeszcze szczególnie przez ulepszenie Guerreiro. Oczywiście Monaco na start i wygrana dwa do jednego, Ronaldo, Osimhen. Pierwszy mecz w dobrym stylu wygrany, a jak drugie spotkanie z Young Boys wygrywamy, niestety nie, remis po jeden. Cztery punkty po pierwszych dwóch spotkaniach, a tu mecz z Bayernem Monachium i wygrywamy trzy do dwóch. Osimhen, Bellingham i Osimhen po raz kolejny. Ten team wygląda już naprawdę dobrze, potrzebujemy tylko bramkarza. Teraz gramy z jakimiś no-name'ami i wygrywamy dwa do zera. Na razie radzimy sobie świetnie i tutaj Stade Brest wygrywamy trzy jeden. Kolejne dobre spotkanie. Borussia Dortmund i remis po jeden. Remis z Benficą i na razie nie wylosowaliśmy żadnego piłkarza. Ostatni mecz z Atalantą. Musimy wygrać, żeby być w top osiem i przegrywamy. Po dłuższej przerwie losujemy zawodnika, a jest nim Remiro, w końcu bramkarz, ale mamy teraz szczęście. No i to jest upgrade, którego potrzebowaliśmy. A zamiast Ronaldo wchodzi Watkins. Poradziliśmy sobie świetnie, na siódmym miejscu kończymy fazę ligową i wygrywamy z Juventusem w pierwszym meczu jednej ósmej finału. Niestety pominęło mi się to, ale drugi mecz już zobaczymy na pewno. Mamy przewagę, mamy bramkarza, to się po prostu musi udać. Ćwierćfinał przed nami, przegrywamy w karnych. Tak blisko, ale niestety to nam się nie udaje. Kolejny zawodnik wylosowany i tym razem będzie to Florian Wirtz. Tak teraz prezentuje się ta drużyna. Jedyne pozycje do wzmocnienia to środkowa obrona. Wirtz zastąpił Ronaldo, no i też zmieniłem formację. W tym sezonie to już po prostu musi się udać. Rozpoczynamy i wygrana dwa do jednego. Wirtz już z bramką. Drugi mecz musi być pewnie wygrany i niestety remis. Bayern Monachium wygrywa z nami trzy jeden, no nie idzie dobrze. Losujemy kolejnego piłkarza przez naszą porażkę i trafiamy Araujo osiemdziesiąt pięć. No i tak zaraz wygląda ta obrona. Spotkanie z jakąś losową drużyną i wygrywamy trzy jeden. Guerreiro, Osimhen i Wirtz. Mecz z Brest i wygrywamy skromnie jeden zero. Wirtz dużo strzela. Borussia Dortmund i tutaj wygrywamy trzy do zera. Wirtz dwie bramki i Bellingham. Z Benficą po zero. I ostatnie spotkanie Atalanta Bergamo. Warto by wygrać, to się dzieje. Wirtz, kolejna bramka tego zawodnika, ale błyszczy. I mamy jedna ósma finału przeciwnikiem Feyenoord Rotterdam, gdzie oczywiście gra Jakub Moder w pierwszym meczu remis po jeden. W końcu przejdźmy tą jedną ósmą. I spotkanie numer dwa gramy u siebie, to się musi udać. cztery dwa, Wirtz dwa, Pedri dwa, świetnie. Mamy ćwierćfinał. Ćwierćfinał i trafiamy na Lille. Jest to zespół, który da się pokonać. U siebie dwa do jednego wygrywamy Bellingham oraz Coman.
Ale nadal jest to dosyć niebezpieczny wynik. Trzeba to po prostu wygrać. Jak się skończy, przegrywamy po karnych pięć do czterech. Kolejna przegrana po karnych. Kto zmarnował? Garnacho. Kolejne losowanie po przegranej i dostajemy, uwaga, Bena White'a. Wygrana z Monaco, dwa jeden z Young Boys, remis z Bayernem i przegrywamy z Saint Pat. Co to jest? No oczywiście wylosujemy zawodnika, ale z kim my przegrywamy? Guendouzi osiemdziesiąt jeden. Wygrywamy z Brest, zwycięstwo z Borussią, z Benficą również zwycięstwo. Ostatni mecz ligowy, Atalanta Bergamo pokonana. Mamy jedną ósmą finału, trafiliśmy na Liverpool. Będzie ciężko, mecz na wyjeździe, remis po jeden. I drugi mecz, gramy u siebie. Niestety obrońcy są bardzo zmęczeni, więc tutaj spróbuję ich trochę poratować. Musimy to wygrać, może to się uda. Tak, zwyciężamy Bellingham oraz Pedri. Pomocnicy dają nam ćwierćfinał. A tutaj czeka na nas Manchester City. Drużyna podobna do Liverpoolu. U siebie wygrywamy dwa jeden. Osimhen, Bellingham, a jeszcze Bernardo u nich z czerwoną. I mecz numer dwa. Mamy przewagę i wykorzystajmy to tak. jeden jeden. Jesteśmy w półfinale. Półfinał, a tutaj czeka na nas Bayern Monachium, który już pokonywaliśmy milion razy. Przegrywamy pięć do zera. Jak to jest możliwe? Oni mieli pięć okazji i wszystko strzelili. Wszystkie statystyki podobne. Jak? I mecz numer dwa. My już możemy się chyba poddawać. Przegrywamy dwa do zera. Losujemy dwóch piłkarzy za dwa przegrane z Bayernem Monachium i pierwszym z nich jest Warren Zaire-Emery, a kolejnym jest Eder Militao. Jest to już ostatni sezon Śląska Wrocław. Jeśli z taką drużyną nie uda się wygrać, to to po prostu nie jest możliwe. Już nie dość, że pierwsza jedenastka, to cała ławka rezerwowych ulepszona. Wygrywamy z Monaco, remis po dwa z Young Boys, wygrywamy z Bayernem Monachium, pokonujemy trzy jeden jakiś losowy zespół, remis po dwa z Brest, niestety Militao z czerwoną, dwa do zera z Borussią Dortmund bez Militao. Zwyciężamy trzy jeden z Benficą i Pedri z czerwoną. I ostatni mecz z Atalantą Bergamo, remis po dwa. I ostatecznie fazę ligową kończymy na miejscu czwartym. No więc jedna ósma finału i możemy już tutaj się pożegnać, bo trafiliśmy na zespół Królewskich, których pokonujemy trzy do zera w pierwszym meczu. Wirtz dwie bramki, jedną Pedri. Mecz numer dwa, mamy ogromną przewagę i przegrywamy cztery jeden, żegnamy się z turniejem trzy jeden po karnych.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine. And you're not really fine, but you just can't get into it because they
W osiemdziesiątej dziewiątej minucie doprowadzili do dogrywki i oczywiście moi piłkarze po raz trzeci przegrywają w karnych. Dziękuję za oglądanie tego filmu, do następnego i cześć!